Siedemnasty wiek to jeden z najciekawszych okresów w historii Polski. Toczyła ona wtedy wiele wojen, o których opowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Wojny ze Szwecją. Ogłoszenie przez Zygmunta trzeciego Wazę inkorporacji szwedzkich Inflant stało się przyczyną wybuchu pierwszej wojny ze Szwecją w roku tysiąc sześćsetnym. W wojnie tej, pomimo początkowych sukcesów, Rzeczpospolita poniosła porażkę. Walki trwały do rozejmu tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku, a pokój został zawarty w tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku w Sztumskiej Wsi. Skutkiem wojny była utrata przez Polskę własnej części Inflant. Drugą wojną był rozpoczęty w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku najazd Karola Gustawa, który przeszedł do historii jako potop szwedzki. Opozycja przeciwko rządom Jana Kazimierza spowodowała, że Szwedzi przy poparciu części hetmanów zajęli większość kraju. Jan Kazimierz musiał uciekać na Śląsk, a na Litwie zaczęły pojawiać się próby zerwania Unii z Polską. Szwedzi przystąpili do rabowania kraju, co doprowadziło do wybuchu antyszwedzkiego powstania. Do końca tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku zostali praktycznie z Polski wyparci. W tym czasie Polska ostatecznie straciła na rzecz Brandenburgii Prusy Książęce. Pokój zawarty ze Szwecją w Oliwie w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku przywrócił przedwojenny stan posiadania. Wojny z Rosją. Trwające od tysiąc sześćset czwartego roku wyprawy magnatów kresowych w imieniu domniemanego syna Iwana czwartego Groźnego Dymitra Samozwańca, czyli tak zwane dymitriady, doprowadziły w tysiąc sześćset dziewiątym roku do oficjalnej interwencji Rzeczpospolitej w Moskwie. Nieudana próba objęcia tronu carskiego przez króla Polski Zygmunta trzeciego Wazę zakończyła się układem w Dywilinie, mocą którego Polska zyskała ziemię smoleńską, siewierską i czernichowską. Próba odzyskania przez Moskwę tych terenów podjęta w latach tysiąc sześćset trzydziestego drugiego do tysiąc sześćset trzydziestego czwartego zakończyła się niepowodzeniem. W okresie powstania Chmielnickiego kozacy weszli w porozumienie z Moskwą w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, mocą którego Ukraina przyjmowała zwierzchnictwo Rosji. Wywołało to kolejną wojnę polsko-rosyjską, którą zakończył w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku układ w Andruszowie, dzielący spore tereny pomiędzy oba państwa. Polska musiała także zwrócić tereny przyłączone w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku. Okres wojen z Rosją zakończył się w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli tak zwany pokój Grzymułtowskiego. Wojny z Turcją.
Rywalizacja o zwierzchnictwo nad Mołdawią potęgowała napięcie pomiędzy oboma krajami od początku siedemnastego wieku. Nakładały się na nie także najazdy kozaków na tereny tureckie oraz podległych Turcji Tatarów na ziemie polskie. Doprowadziło to do wybuchu wojny w latach tysiąc sześćset dwudziestym do tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego. Klęska polskiej wyprawy pod Cecorą, a następnie zwycięska obrona twierdzy w Chocimiu doprowadziły do zawarcia układu potwierdzającego granice w Dniestrze. Kolejna wojna rozpoczęła się w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku i początkowo przyniosła sukcesy Turkom, którzy zajęli Podole. Polska początkowo musiała uznać ten fakt, jednak już rok później, w wyniku tak zwanej drugiej bitwy chocimskiej, hetman Jan Sobieski rozgromił Turków oraz na przestrzeni trzech kolejnych lat odzyskał większość terenów. Następnie już jako król Jan trzeci Sobieski od tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku związał się sojuszem z Austrią, w wyniku czego w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku rozbił wojska tureckie oblegające Wiedeń. Następnie Rzeczpospolita zaangażowała się w Ligę Antyturecką, jednak bez większych korzyści. Okres wojen z Turcją zakończył się już po śmierci Sobieskiego. Pokój w Karłowicach w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, który w odniesieniu do Polski przywracał przedwojenne granice. Powstanie Chmielnickiego.
Popatrz, co się dzieje na Ukrainie. Kto tutaj szczęśliwy?
Zmniejszenie rejestru wojskowego kozaków doprowadziło do wybuchu powstania na Ukrainie w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku, na którego czele stanął Bohdan Chmielnicki. Początkowe sukcesy kozaków zbiegły się ze śmiercią króla Władysława czwartego i elekcją Jana Kazimierza Wazy. Zwycięski pochód Chmielnickiego został powstrzymany zwycięstwem wojsk polskich pod Beresteczkiem, co jednak nie zakończyło okresu powstania. Zawarcie przez Chmielnickiego porozumienia z Rosją w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku, mocą którego Ukraina przechodziła pod zwierzchnictwo Rosji, wywołało wojnę polsko-rosyjską o te tereny. Próba przyciągnięcia kozaków na stronę Rzeczpospolitej podjęta już po śmierci Chmielnickiego poprzez umowę w Hadziaczu w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku nie powiodła się. Umowa ta przewidywała utworzenie na terenach ukraińskich Księstwa Ruskiego, które na równych prawach z Polską i Litwą miało wejść w skład Rzeczpospolitej, tak zwana Rzeczpospolita Trojga Narodów.
Nie dwojga, a trojga narodów, tysiące wiernych szabel przeciwko Turkom, Tatarom, Moskwie.
Podział terenów ukraińskich w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku pomiędzy Polskę a Rosję zakończył okres powstania. siedemnasty wiek to okres pełen bohaterskich czynów polskich wojowników, o których między innymi możemy poczytać w trylogii Sienkiewicza. Wiele bitew z tamtych czasów przeszło do legend, gdyż Polacy stawali wtedy przeciwko wrogowi znacznie przeważającego ich liczebnością. Odnieśli oni jednak wtedy wiele sukcesów, między innymi dzięki aktywnie działającej w tamtych czasach ciężko zbrojnej jeździe husarii.